Siemaneczko, gałgany i inne waćpany, zapewniam, że dzisiaj nie jestem naćpany. Z tej strony Pupunga przez duże P, a to Spoky's Jumpscare Mansion. Ostatnio był dłuższy odcinek troszeczkę. Być może to jest ostatni odcinek tej serii. Bo zostało nam jeszcze 100 pokoi. W poprzednim odcinku spotkaliśmy tego ziomka z kosą. Ja strasznie wydłużył odcinek. Mam nadzieję, że więcej takich momentów oczywiście nie będzie. Jest coś nowego chyba. A, to ta, Jeff the Killer. Jeff the Killer stał się kobietą. A to co to jest za miejsce? Ciemniej się nie dało zrobić? Niczego? Bardziej niebieskie to nie mogło być? Chyba nic nie mogę zrobić i tak. Oczywiście. A czy kiedy... A, nie działa, tak, okej. Ech. Nie wiem, co mam tutaj robić. Broken, broken... Nie, locked, locked. Czyli potrzebuję klucza, to nie było zepsute? Przed chwilą? A latarnia, miło. Mi. Gdzieś tu jest ukryty kluczyk. Kto wie.
Jest mnóstwo różnych pomieszczeń. Tu znalazłem pierwszy raz latarnię. Nie widzę, żeby ona dawała większy efekt, ale już w sumie nie, jest lepiej nawet. Dobra, do tego miejsca nawet nie będzie wracał chwilowo, dopóki trzeba chyba wodę wyłączyć. Tu bym się rozejrzał. Broken. Muszę chyba znaleźć jakiś kod. Może tu się gdzieś odbije w tych lustrach, kto wie. Nie, to jest kod. Zwrócę się tam. Dobra, pójdę więc tutaj. Nie, tu jest początek. Teraz może bym... Jest 0, 1, 5. Nie wiem, czy na pewno tu jest ten kod. W tych kartkach. 4, 1, 3, 2. Ale to nie jest chyba to, co szukam. A zawsze można spróbować niby, nie? Tu jest kod. 4, 1, 3, 2. Dobrze. Tak oto mamy kluczyk. To można sobie zatrzymać, żeby przeczytać sobie opis. Więc pójdę teraz naprzeciwko. To mogę już otworzyć w końcu. Wyłączyć wodę. I przejść przez tamte drzwi. Ten wygląda na jakiegoś nowego mopka. A, latarnia już nie świeci.
Co my teraz mamy za zagadkę? Kluczyk. Mogę wchodzić na to. Ciekawe, czy mnie zaatakuje tu jakiś taki rybny potwór. O. Pierwszy potwór. Nie wiem, czy jestem tu bezpieczny na pewno. Mam nadzieję, że jestem. Dobra. Wiedziałem, że spotkam tu jakiegoś rybnego potwora takiego, nie? Chyba... A nie, jeszcze mnie goni. Czy mi się wydaje, czy jest ich tu kilku? Staminę może będę jednak używał tak troszkę bardziej na zmianę. Dobrze, że nie bierze mi zbyt dużo HP na hita. Dobra, niech on mi da w końcu spokój. Czy on będzie tak cały czas gonił? Szybki jest dosyć.
A, chyba się odczepił. Ech. Jeszcze 68 pomieszczeń. No i chyba zaczyna już gonić. Albo i nie. Kurde, chyba nic nam nie było na stole. Ciekawi, czy ostatni poziom to będzie jakaś walka z bossem, czy po prostu filmik sam. Mam nadzieję, że już nic więcej mnie nie zabije. Dobra. Jeszcze 54. Dobra. Troszkę w sumie mało mówię. Tak zdążyłem już zauważyć. Troszkę się musiałem skupić, kiedy... O, Bogdan. Przy nim to będzie akurat gadania. Trzeba się odwracać za siebie za jakiś czas. Żeby w tej setce mnie chciało zabić wszystko już? Akurat? Troszkę trudno te momenty. Szczególnie, że przed Bogdanem jest troszkę ciężko spierdzielać. Bo zawsze może się gdzieś z dupy pojawić. W jakimś miejscu nie wygląda, na przykład, nie wiem. Lepiej robić chyba 360.
Chyba już dał mi spokój. A to co innego teraz słyszę. Nie, dalej tu jest. Po muzyce poznaję. A, dalej pałeczki słychać. Dobra, chyba już mnie odpuścił. Bo Bogdan to jest jedyny przeciwnik, przed którym trzeba jakoś szczególnie się bronić, a przed pozostałymi to wystarczy po prostu uciekać. No jeszcze jest ziomek z kosą, przed którym trzeba się ukrywać. Ale wątpię, że go tu spotkam. Poza tym wcześniej w sumie spierdzielałem jeszcze po ukrywaniu się przed nim. Jeszcze 25 i koniec serii. Bo jak skończę już nagrywać, to powiem wam ciekawostkę, jak nagrywałem ten film. Ja w sumie powiem to teraz, bo już kończymy. Wiecie, gałgany, że ja zrobiłem całą tą grę przynajmniej jednego dnia. Ja odcinki z tej gry nagrywam chyba od 4 godzin. O, ostatnie 5 poziomów. Czyli to nie będzie ostatni odcinek jednak. Dobra, w sumie to mógłbym zrobić to już teraz. Zostało mi jeszcze 5 pokoi. No, miałem powiedzieć na sam koniec serii to, że robiłem to wszystko przez 4 godziny, całą tą serię. Ponieważ, no, pomyślałem, że tak będzie lepiej. A dzięki temu, że zrobiłem tak dużo, to będę miał odcinków na pół miesiąca w sumie. Dobra, uwaga. Oto i ostatnie pomieszczenie. Co mam tu zrobić do ciula wafla? Rozdupcyć to? Tak. To się znajduje w tym miejscu.
Ściana. Raj. To się spierdzieli za chwilę, ja to dobrze wiem. Już się coś dzieje z muzyką. A?
Well, you made it. Congratulations, I guess. Well. Oh. So now you must pass one final test to prove your fortitude or dedication or something.
Z drzwi coś wyjdzie? Dobra, oto i zakończenie gry.
I'm taking all those logs that keep throwing up, and I'm nailing them together.
Dziwne jest to miejsce. 7, 3, 1. Zapamiętam może tą liczbę lepiej. Trzeba z nim walczyć? Nie wiem, co ja mam robić dokładnie. Nie wiem, czy mam go bić, czy mam czekać na śmierć?
Może mam go bić? Cia? Dobrze robię, waląc go po ryju? Dobra. Czy mam go bić? Po ryju. Dobra. A on coś obrywa chyba, nie? Przydałoby się, gdyby ładował jakiś, nie wiem, pasek HP. Ja nie wiem, czy go biję, czy co ja mu robię? Cholera. Dobra, teraz będzie robił to ten atak tych rąk.
Kompletnie nie wiem, co ja mam robić. Bo wcześniej jak go tym biłem... Może mam te kule odbijać w niego. Spróbujmy. Tak, da się odbijać te kule w niego, dobra. A, już ogarniam tą walkę. Ło. O! To jest mocniejszy jest ten atak trochę. Fajna nawet walka. Dobra. Po nim. Chyba się udało wygrać walkę. Aha.
Well, you died. In a pretty tragic way, too. Just tragic enough for you to become a ghost. Good job, by the way, making it this far. So buckle up, soldier, because now I finally think we have enough troops to invade.
Czyżby szczęśliwe zakończenie?
The time has come, my loyal troops. No longer shall we be called cute or adorable. No longer will we be disregarded and ignored. For now, we are the most feared army in the world.
Krew tam była. No to gałgany. Nagranie mi tego zajęło 4,5 godziny. Mam nadzieję, że seria się spodobała. Trzymajcie się, gałgany, i cześć! Gdy nie przybiegł.